Jesień, moi drodzy, tak jak widzicie, nasze brzozy już wskazują na to, że jesień zawitała. Zawitała do kalendarza, natomiast u nas tak jakby pogodowo jeszcze nie. Jak to będziecie oglądać, to pewnie już jesień będzie pełną gębą. Dlatego wypadałoby troszeczkę ogarnąć dzisiaj trawnik, trzeba ogarnąć naszą altanę, wszystko pochować. Mamy też leżaki, swoją drogą kupiliśmy leżaki, o czym wam nie mówiliśmy, no bo nie było okazji, z Lektusa. Takie zwykłe, szare, metalowe za 600, powiem wam, dwa leżaczki. Porównując do cen, które są za takie leżaki drewniane, jak chcieliśmy kupić, po 600 zł, 700, 800 za jedną sztukę, plus jeszcze, jak to się mówi?
Poducha.
Poducha za 200, no to chyba kogoś gnie.
Ale tu może też dokupimy poduchy, zobaczymy.
Chodźcie, moi drodzy. No liście będę starał się w tym sezonie, tak jak już mówiłem wam w odcinku o trawie, mam nadzieję, że wyszedł. Będę starał się gdzieś tam systematycznie je zdmuchiwać, żeby po prostu nie zalegały na trawie i nie uszkadzały trawy. A jeżeli chodzi o naszą altanę, nasze wisty jeszcze zostają, nie? Chyba.
No tak.
Jeszcze zostają, one się tutaj odbijają. Widzę niedobrą rzecz tutaj, robot zrobił. On chyba źle go tutaj ustawiłem i on wjeżdża, uderza o tutaj o donicę i tutaj ryje. Muszę to zmienić. No nieważne. W każdym razie, jak pamiętacie, rok temu wszystko tutaj układałem i zasłaniałem to takimi matami, które kupiłem. One okazały się raz, że za małe, dwa, nie zdały egzaminu. Trochę tych rzeczy w tym sezonie nam doszło, więc no będę chciał to ogarnąć po prostu na jedno miejsce i do tego, żeby przykryć to na zimę, użyję po prostu zwykłej, grubej folii budowlanej. Zrobię taki jeden kopiec i myślę, że wszystko wyjdzie. Jak wiecie, no z tyłu mamy balię, to ją też trzeba by było ogarnąć i przygotować tak naprawdę do sezonu, no bo zmieniamy sezon letni na sezon zimowy. Powiem wam, że były plany odnośnie altany, żeby zrobić tutaj taką jesienno-zimową, też wczesnowiosenną, no żeby ta altana może nie była całoroczna, natomiast żebyśmy mogli z niej korzystać w miarę niepogody. Planujemy tutaj od środka, możesz Zuzia przyjść, planujemy poczekać jakieś dziwne telefony, planujemy tutaj od środka dać zasłony i takie grube, wodoodporne może, jeżeli się uda. Mamy ogrzewacz, tak jak wiecie, a może i nie, więc on naprawdę daje dużo ciepła, natomiast no ono tutaj ucieka. W momencie, kiedy sobie zasłonimy, no to będzie można fajnie sobie posiedzieć, komary też nie będą gryzły. Słucham, zgłaszasz się?
No tak, no to będziemy to wszystko chować, a chcemy siedzieć w tej altanie, to jaki to ma sens?
No nie, no w sensie nie w tym roku, no mówię, że tego nie zrobimy w tym roku.
Aha, myślałam, że jeszcze będziemy to robić.
Nie, nie mam ani czasu, ani ochoty, jest jeszcze tam garaż do dokończenia. No chyba, że coś się zmieni. No to nie jest jakoś duży, duży problem, żeby to...
A poduchy schowamy, tak?
Tak, poduchy trzeba będzie zabrać za chwilę do góry.
Okej.
Tym zajmiemy się za chwilę, bo jest jeszcze druga sprawa. Wyjeżdżamy, słuchajcie, w góry, więc wypadałoby też ogarnąć samochód.
Zuzia jedzie do pracy, więc zrobimy to teraz, żeby zdążyć, a ja potem sobie wskoczę tutaj do altany, do ogrodu i będę przygotowywał tak naprawdę ogród po części już do jesieni. Potem będziesz musiała wskoczyć i te wszystkie roślinki, trawy i w ogóle pozwiązywać, nie? I powyrywać, powycinać i tak dalej.
Powyrywać.
Dobra, to idziemy naprzód.
Tak, wiem.
Busik pewnie też dostanie spa małe, ale to później. W garażu też będzie kiedyś porządek.
Może się doczekam.
Jeszcze troszkę, naprawdę jeszcze troszkę, uwierzcie, bo jak to będziecie oglądać, to już garaż powinien być prawie, prawie, prawie tak. Samochód oczywiście wleciał na myjnię. Myślę, że jak za 9 zł to nie ma tragedii, więc zaraz teraz się zabieramy.
I zaraz Marcin mi będzie wytykał wszystkie nowe rysy, wszystkie nowe pchnięcia, jakby to była moja wina.
Tak będzie. A chodźcie, pokażę wam.
Ale to nie moja wina, uwierzcie mi.
Nie, nie, nie. Pokażę wam jedną rzecz. Pokażę wam samochód kobiety i nie mówiąc wam, że to jest samochód kobiety.
Ja mam ogólnie porządek, aczkolwiek...
Proszę.
No dobrze, tutaj.
Proszę. A tam? Dziękuję. Do widzenia.
A tam to twoje.
Także lecimy dzisiaj sobie w nocy w góry do Zakopanego na kilka dni. Może jakieś przybitki tutaj wrzucimy wam do tego odcinka. Sprzęcior przygotowany, ale słuchajcie, przyszła nam jeszcze jedna paka i będziemy zmieniać. EVA dywaniki zaraz odpakuję. Zażyczyliśmy sobie, słuchajcie, czarne dywaniki. Producent generalnie ma swoje szablony i wykonuje je na swoich szablonach. Są one wykonane z takiego materiału po polsku EVA. Po prostu tak samo jak się nazywa firma, czyli EVA Dywaniki. Są one wykonane z takiego materiału jak na przykład kroksy. Są wodoodporne i w ogóle brudoodporne i nic się z nimi nie dzieje.
O, to inne niż nasze.
Ale to poczekajcie, rozpakuję i zaraz je sobie zmienimy.
I porównamy do tamtych, bo powiem wam, że ja już tyle razy, znaczy tyle razy, no staram się sprzątać regularnie ten samochód, ale jakby ten piach, który już tam ugrzązł w tych dywanikach, to jest go ciężko się pozbyć. A widzę, że tutaj chyba się tak nie będzie piach, co? Utrzymywał na tym materiale.
No, powiem wam, że nasze dywaniki AMG chlip chlip już nie wyglądają za dobrze. Natomiast myślę, że one są jeszcze do ogarnięcia. Dywaniki EVA są całoroczne, więc możecie je stosować tak naprawdę przez cały rok. Jak widzicie, my tutaj z przodu mamy taki system na klik, plus jest rzep. No i producent ma naprawdę w zasadzie chyba każdy model samochodu. Tutaj też jest rzep i tutaj też jest klik. Zaraz będziemy sprzątać samochód, natomiast sobie przypasuję, żeby sprawdzić,
Czy działają?
czy działają. Rzepik za chwilę.
Ej, no, ładne są.
See?
No i faktycznie ten materiał nie będzie tak płynął.
Full black. Ale poczekajcie, no to w takim razie, żeby nie było, nie? Że jesteśmy gołosłowni. Zróbmy w takim razie tak. Chodźcie do wody. Generalnie nic się z tym nie wydarzy, no bo faktycznie to jest materiał, który odbija. No ale
Tylko facet mógł coś takiego zrobić.
nie rozumiem.
Nie włożyć jeszcze do auta i pobrudzić.
Dobra. Więc co? Działa?
Zarąbiście.
Działa.
No.
Idziemy. Dobrze, także to niech sobie wysycha. Z tyłu mamy jeszcze komplecik. Tutaj jest chyba to przejście z tyłu. W oryginale, z tego co wiem, nie było. No ale sobie będziemy teraz działać. Trzeba wyczyścić, wysprzątać samochód. Ułożymy sobie dywaniki. No i co? Ja potem zabieram się za tył i widzimy się, jak będziemy wyjeżdżać w góry.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
Z tyłu, moi drodzy, wygląda to równie pięknie. Pikselku. Ale ty nie wsiadasz, ty nie wsiadasz. Ty nie, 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 mistrzuniu. Dywaniki na miejscu, nówki, sztuki nieśmigane, a z kodem niełatwo 5 macie 5% rabatu, także śmiało. No nic, Zuzia pojechała, więc my zajmujemy się teraz ogrodem.
Country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Dobrze, moi drodzy, tak by to wyglądało. Pierwsze jesienne porządki za nami. Z grubsza tutaj liście zostały też ogarnięte. Mogę wam tutaj pokazać z tyłu. No jest tych liści, naprawdę jest od groma. Balią zajmiemy się porządkiem z balią, zajmiemy się bliżej sezonu, po prostu jak już te wszystkie liście opadną, będzie można tutaj zrobić fajny, fajny porządek. W tym sezonie, znaczy przed tym sezonem zimowym, mam zamiar jeszcze tutaj to ogarnąć. Stelaż jakiś do drewna u góry. U góry też daszek, to co mówiłem, no bo to tak teraz wygląda, wiecie, to jest nieskończone. No a w miejsce tutaj na ten piec miałem zrobić w tym sezonie, zobaczę, może jeszcze mi się uda to ogarnąć, żeby tutaj ładnie było. No a z tyłu, oprócz tego, że roślinki rosną, to rośnie też trawa. Nie ma chwastów, słuchajcie, <laughs> tylko jest właśnie tego typu trawa. Ona już jest spora, no bo tutaj dawno nic nie robiliśmy.
Więc trzeba przed zimą będzie się też oczywiście tutaj tym zająć. Myślę, że porządek tutaj zrobimy też właśnie jak te liście wszystkie spadną. Drzewa są mega super, mega fajne, natomiast ich duża ilość powoduje bardzo dużą ilość pracy. Oprócz liści różnego rodzaju gałęzie. Całe szczęście, że ten tył jest nasz i mogę zrobić tak, jak właśnie zrobiłem przed chwilą, bo jak miał chodzić z taczką, jeździć z wiaderkiem, zbierać, no to mogłoby być różnie. Tutaj też, moi drodzy, z Ali zamówiłem sobie uchwyt na wąż i z tego właśnie tutaj ogarniam sobie wodę do bali, więc też odchodzi ciągnięcie węża stamtąd. Takie małe rzeczy, a wiecie. Także pierwszy materiał ze sprzątania jesiennego mamy <laughs> za sobą, że tak powiem. Drugi będzie jeszcze na pewno taki końcowy z przedmuchania całej instalacji, co nieco tam wam opowiem. No i zamkniemy ten sezon letni drugi? Chyba drugi. A teraz co? Ja lecę dalej do roboty, trzeba się spakować, no i widzimy się w nocy, a potem nad ranem. Pewnie nie widać, ale jak u cyganów, chłopie. <laughs> No dobra. Dziczek. Można jechać.
Bo tu nie wieszać pewnie.
No i co? Po północy. Więc jedziemy.
Ile obsługi?
Widzimy się za 8-9 godzin na miejscu.
Giewont, to jest Giewont.
No i co? Tak by było, że dojechaliśmy 8:06, tak jak mówiłem. Także widzimy się teraz, jak się ogarniemy.